Pewnego dnia odkryliśmy z dziećmi, jak wygląda dziwna książka, nawet dwie dziwne książki, Wito i Jano. Świeci słońce, mama pracuje, pstryk, pstryk, tata pracuje, klik, klik, Jano układa, Wito przewraca, łubudu. A to co? Co ma Jano? Jano ma kamień, to magiczny kamień, dotknij go. Ojej, mały Jano i mały Wito, ale gdzie jest kamień? Nie ma kamienia. Bzy, bzy, czy to kamień? Nie, to pszczoła. Pszczoła robi bzy, bzy, ale gdzie jest kamień? Pi, pi, czy to kamień? Nie, to mysz, mysz robi pi, pi, ale gdzie jest kamień? Ćwir, ćwir, czy to kamień? Nie, to ptak. Ptak robi ćwir, ćwir, ale gdzie jest kamień? Cyk, cyk, czy to kamień? Nie, to świerszcz. Świerszcz robi cyk, cyk, ale gdzie jest kamień? Kic, kic, czy to kamień? Nie, to zając. Zając robi kic, kic, ale gdzie jest kamień? Sy, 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 czy to kamień? Nie, to wąż. Wąż robi sy, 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 sy. Ale gdzie jest kamień? Marysiu, najpierw tą muszę straszliwą książkę skończyć. Kum, kum, czy to kamień? Nie, to żaba. Żaba robi kum, kum, ale gdzie jest kamień? Ból, ból, czy to kamień? Nie, to ryba. Ryba robi ból, ból, ale gdzie jest ten kamień wreszcie już? A może tu będzie. Słyszysz coś? Tak. Nic nie słychać. To dziwne. Jest cicho. To kamień. Szybko dotknij go. Co tu się dalej będzie działo? Hurra! Wito rośnie, Jano rośnie, mama tuli. Tata tuli, to był dobry dzień. Na Instagrama pewnie udało się coś wrzucić. I naiwnym ludziom udało się pewnie coś wcisnąć. To był dobry dzień i dobra książka.